Boże, witam Was bardzo serdecznie w ten środowy poranek i zapraszam Was na kolejną kromkę słowa. Posłuchajcie słów dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli, wyszedłszy ponownie około godziny szóstej i dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny 11, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: zawołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzy znosiliśmy ciężar dnia i spiekotę. Na to odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czyż nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to z złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak, ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Dzisiejsza Ewangelia mówi o trudności, jaką mamy z przyjęciem odmienności Boga. Gospodarz umawia się z robotnikami o jednego denara, to znaczy o taką sumę, która pozwala człowiekowi przeżyć dzień. A ponieważ to jest przypowieść, gospodarz to jest Pan Bóg, a robotnicy to my, można więc powiedzieć, że Bóg umawia się z nami o życie. Czy można chcieć więcej niż życie? W pewnym sensie gospodarz umawia się z robotnikami o wszystko. A jednak niektórzy pomyśleli, że dostaną więcej. Dlatego, że dłużej pracowali, że wcześniej dali się gospodarzowi nająć, bo wcześniej ich spotkał. To jest trochę tak, jak Pan Bóg, jakby Pan Bóg umawiał się z nami o niebo. A my później zaczęlibyśmy się spodziewać, że skoro całe życie byliśmy Mu wierni, to w niebie dostaniemy pokoik o nieco wyższym standardzie, z lepszym widokiem.
Pan Bóg zaprasza nas dzisiaj do wejścia w Jego myślenie. Jesteśmy dzisiaj zaproszeni do tego, żeby przekroczyć nasz doczesny sposób myślenia. Zejść z utartych ścieżek, którymi snują się, czy nawet biegną nasze myśli i pójść za Bogiem, który umie przekroczyć wszelkie po ludzku nieprzekraczalne granice. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.